たとえ世界の
Tradycyjnie po raz kolejny witam Was w zapowiedzi sezonu. Dzisiaj odcinek wyjątkowy, w którym przedstawię aż osiemnaście produkcji anime, które już od kwietnia ruszają z emisją w Japonii. Wraz z pomocą chłopaków z kanału AnimeLogia postaramy się, by kolejny odcinek oglądało Wam się przyjemnie. Zapraszamy!
まっすぐに前を見てて今願いこ
Jeden z dowódców niepokonanej armii Palse zdradza swoje wojsko, wskutek czego armia ponosi pierwszą od lat klęskę. Król Andragoras dostaje się do niewoli, a najeźdźcy Lusitanii zajmują stolicę kraju, Ekubatanę. Jednakże młodziutkiemu synowi króla Arslanowi udaje się wymknąć z zasadzki. Wraz z wiernym obrońcą, Rajunem, jednym z najdzielniejszych rycerzy w królestwie, wędruje, unikając pościgu wroga i szukając sprzymierzeńców, którzy pomogą mu oswobodzić kraj. Nie będzie to jednak łatwe zadanie, ani prosta bohaterska misja. Odwaga nie wystarczy tam, gdzie trzeba wykazać się mądrością i umiejętnością planowania. Na dobry początek od razu potencjalny hit. Miłośnicy twórczości pani Hiromu Arakawy, mangaczki odpowiedzialne za Full Metal Alchemist oraz Silver Spoon, radujcie się. Jej kolejna manga zostaje zekranizowana. Mały problem w tym, że za ekranizację bierze się studio Liden Films, które jako nowe studio zaliczyło bardzo słabiutki debiut. Trzymajmy kciuki, by tym razem wszystko wypaliło. Dyrektorem projektu jest osoba odpowiedzialna za Bleacha i Gry Teacher Onizuka. Może nie będzie tak źle. Fabuła oryginalnej mangi Takeshiego Azumy obraca się wokół młodego mężczyzny, Junichiro Kagamiego. Jest on geniuszem fizyki, który w wieku siedemnastu lat publikował swoje prace w czasopismach Nature i Science. Jednakże po uzyskaniu licencjatu stał się nitem, zaabsorbowanym tylko w swoim blogiem anime, pragnąc, by stał się on jak najbardziej popularny. Jego siostra Suzune nie może patrzeć, jak marnuje swoje życie i załatwia mu pracę w Akademii Icho, gdzie sama uczęszcza. Dyrektor szkoły, Koyumi Hiragi, wyznacza mu nowy kierunek życia, jako nauczyciel. Zapowiada się ciekawie. Jest to jedna z niewielu komedii, którą zainteresowałem się w sezonie wiosennym. Może dlatego, że główny bohater przypomina mi kogoś, kogo mam na samym końcu języka. W każdym razie czekam. Jeżeli przesyt głupiutkich haremowych żarcików nie zje tej produkcji, może być dobrze. A nuż dostaniemy coś dobrego a la Yahari Ore Senshu Love Comedy wa Machigaiteru.
無限大な
Anime powstało na podstawie gry o tym samym tytule i miało stanowić bezpośrednią konkurencję dla serii o kieszonkowych potworach Pokémon. Ci z was, którzy za dzieciaka oglądali w telewizji kanał Fox Kids, na pewno dobrze pamiętają historię siódemki dzieciaków wciągniętych do Digi Świata z misją uratowania tej jakże oryginalnie nazwanej miejscówki. Niebezpieczeństwo jest duże, więc jak to dzieci, nie ruszą na wroga z gołymi rękami. Pomagają im lokatorzy nowo poznanego świata, czyli Digimony. Stworzenia, które w odróżnieniu od Pokemonów potrafią całkiem sprawnie posługiwać się ludzką mową, wybierają dzieci, z którymi chcą wyruszyć w tę podróż. Na jej końcu czeka straszliwy Apokalimon. W polskich telewizjach serial zadebiutował w roku dwa tysiące pierwszym, czyli dwanaście miesięcy po emisji w japońskiej telewizji. Z tą wiedzą łatwo wyliczyć, że seria obchodzi swoje piętnastolecie. Z tej okazji dostajemy sequel przygód Digi Wybrańców. Bohaterowie pierwowzoru mają obecnie po siedemnaście lat i wszyscy są uczniami szkoły średniej. W sumie to wszystko, co na razie wiemy, bo poza obietnicą powrotu do świata dzieciństwa, twórcy nie obiecują praktycznie nic ponadto.
迷宮都市オラリオ。ダンジョンと通称される壮大な地下迷宮を保有する巨大都市。
Wielkie miasto Orario jest bramą do podziemnego labiryntu powszechnie zwanego Lochem. Jest on miejscem, w którym można zdobyć nie tylko chwałę i bogactwa, ale istnieje też szansa, że spotka się tam miłość swojego życia?
未知という名の 興奮、輝かしい栄誉、そして可愛い女の子とのロ マンス。
Zapierająca dech w piersiach historia o chłopcu, który pragnie zostać poszukiwaczem przygód oraz nieudolnej bogini nieposiadającej wyznawców.
人の 夢と欲望、すべてが息を潜めるこの場所。
No cóż, zajeżdża mi dwoma produkcjami, Magi oraz Noragami.
僕は 一 人の小さな神様に
Mam słabość do serii fantasy, których niestety wychodzi coraz mniej.
どのファ ミリアにも門 前払いだった冒険者志望の少年。
Tylko dlatego Dungeon On bla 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 obejrzę, ale serio, nie spodziewam się tutaj niczego odkrywczego oraz ciekawego.
構 成員ゼロの神 様が示し た運 命の出会い。
こ れは少年が歩む。
Obym się oczywiście mylił.
女神がし。
世の中のことは分かってるつもり。ちょっと調べれば地球の隅々のことまでわかるし、案外狭いし、もう高校生だし。
Anime opierać się będzie na grze F P P wydanej w dwa tysiące dwunastym roku. Do dzisiaj jednak nie wiem, czy będzie to alternatywna historia, czy całkowite zobrazowanie oryginału. Fabuła gry przedstawia się następująco. Historia koncentruje się na grupie rewolwerowców, podzielonych na dwie frakcje, którzy uczestniczą w operacji Stratos. Czterech przyjaciół z dzieciństwa walczą ze swoimi wadami i niemocą, pokonując kolejnych przeciwników. Cóż, do tytułu tego podchodzę bardzo ostrożnie. Wiecie, jakie są anime na podstawie gier akcji. Przypomnę wam chociażby Bayonettę czy Devil May Cry. Choć o grze Gunslinger Stratos nie słyszałem kompletnie nic. Jest naprawdę wiele innych ciekawych tytułów, które wychodzą wiosną, więc opowieść o rewolwerowcach raczej sobie zostawię na inną okazję.
Anime na podstawie nowelki. Szkoła Kitauji to placówka z tradycjami, a jej chlubą jest klub muzyczny, specjalizujący się w grze na instrumentach dętych, który w latach świetności potrafił równocześnie walczyć w zawodach krajowych, jak i być najlepszy wśród szkół. Niestety po ukończeniu szkoły przez tą wspaniałą generację klub utraci swoją pozycję, a zawody, w których wcześniej bez problemów wygrywał, teraz są tylko wspomnieniem, albowiem nowy nabytek nie potrafi przejść choćby eliminacji. Czymże byłaby jednak seria o nieudacznikach? Pod wodzą surowej wiceprzewodniczącej Taki, klub rozpoczyna tytaniczny trening i stara się ze wszystkich sił nawiązać do wspaniałych tradycji. Główną bohaterką jest Kumiko Omae, pierwszoroczna członkini klubu grająca na tytułowym eufonium, instrumencie bliźniaczo podobnym do puzonu. Nawiązania z anime K-On! Same cisną się na usta, a odpowiedzialne za serię studio Kyoto Animation każe nam sądzić, że dostaniemy kolejne świetnie udźwiękowane okruchy życia. Za reżyserię odpowiada Tatsuya Ishihara, czyli człowiek, który ma na swoim koncie takie produkcje jak Clannad czy The Melancholy of Haruhi Suzumiya. Anime powstaje w studiu Bones w reżyserii Rie Matsumoto jako adaptacja mangi Yasuhiro Naito, w której przerwanie w Nowym Jorku granicy pomiędzy ziemskim wymiarem a otchłanią spowodowało zamknięcie Nowojorczyków oraz bestii z otchłani w nieprzenikalnym bąblu. Żyli tak wiele lat w fantastycznym świecie zwariowanych przestępstw, lecz teraz ktoś próbuje zniszczyć bańkę. Grupa eleganckich nadludzi stara się temu zapobiec. Nowe anime w klimatach Durarara i Hamatora. Biorę w ciemno, mam nadzieję, że produkcja ta okaże się kolejnym dobrym tworem jednych z moich ulubionych animatorów. Wielkie sławy, które podkładają głosy bohaterom, no i klimat. Będzie dobrze, czuję to w kościach.
ブレングリード流決闘術。
教会の輪廻。祖母は死神、祖父は人間。死神みたいな仕事をしている貧乏な
dwudziestopięcioodcinkowe anime powstaje w studiu Brain's Base w reżyserii Seiki Sugiwara, jako adaptacja publikowanej od dwa tysiące dziewiątego roku mangi Rumiko Takahashi, opowiadającej o Sakurze Mamiya, która w dzieciństwie zaginęła wśród drzew w lesie za domem babci. Odnalazła się cała i zdrowa, lecz zyskała moc widzenia duchów. Teraz jako nastolatka chciałaby tylko, by duchy zostawiły ją w spokoju. W szkole ławka obok niej jest pusta od początku roku szkolnego, jednakże pewnego dnia jej ciągle nieobecny kolega Rinne Ryokudo pojawia się, a jest kimś więcej niż sobie wyobrażała. Brain's Base zabiera się za kolejne anime o duchach yokai. Przypominam, że to oni na świat wypuścili fantastyczne anime Natsume Yujincho. Choć Kyokai no Rinne wygląda na luźną komedię akcji, liczę, że mnie zaskoczy. Dlatego też jest to jedna z tych serii, za które na pewno się zabiorę i o której na pewno jeszcze nie raz na kanale mym usłyszycie.
しがつよっか土曜ごごごじさんじゅっ。
Idąc w krok za Mekaku City Actors, kolejna nowelka na podstawie piosenek Vocaloidów dostaje adaptację. Miejscem akcji jest tytułowa prywatna szkoła z internatem, Mikagura, gdzie każdy przedstawiciel jednego z klubów kulturowych musi stanąć do walki z innymi. Każdy reprezentant jest oczywiście wyposażony w unikalne moce. Są to choćby umiejętności strzelania wiązką światła z palców, czy używanie teleskopu do tworzenia ogromnych pocisków. W tym pokręconym świecie poznajemy Erunę Ichinoye, typową bohaterkę, dla której słowo porażka nie widnieje w jakimkolwiek słowniku. Jest lekkomyślna i otwarta na wszystkich, żeby nie wspomnieć, że dołącza do tej pokręconej szkoły tylko z powodu chęci poznania modela ze szkolnej broszury. Na jej nieszczęście przypadkiem zostaje wplątana w szkolne gierki i staje się reprezentantem jednego z klubów. Coś specjalnego dla płci pięknej, bawcie się dobrze i oby serial ten zaspokoił wasze męskie haremowe zachcianki. Ta ninja cyberpunkowa opowieść akcji rozgrywa się w niedalekiej przyszłości w mieście Neo Saitama. Biały kołnierzyk Kenji Fujikido przypadkowo traci żonę i córkę podczas walk ninja. Wstępuje w niego dusza ninja i staje się zabójcą ninja, pragnącym w ramach zemsty wymazać ich z powierzchni ziemi. Przewodnią piosenkę Back in Black wykona duet Boom Boom Satellites, czyli panowie z openingów z anime Xamt, jednego z najlepszych opów, jakie kiedykolwiek słyszałem. Cóż, do najpopularniejszego dzieła studia Trigger, czyli Kill la Kill, nie przekonałem się. Ninja Slayer zapowiada się na kolejną szaloną jazdę bez trzymanki, utrzymaną w identycznej kresce, jednak w innych klimatach. Na pewno spróbuję, pod względem dźwiękowym zapowiada się naprawdę smakowity kąsek.
俺は郷田武雄。身長はにメートル。
Bohaterem zapowiadanej obecnie produkcji jest Takeo Goda, ważący sto dwadzieścia kilo i mierzący dwa metry chłopak o równie ogromnie dobrym sercu.
体 重 はひゃくにじゅっキロといったところだろう。俺 が恋をし たのは、いつも幼馴染のスナ を好き になってし まう。
Niestety dziewczyny nie potrafią tego docenić, wolą jego przystojnego kolegę Makoto Sunakawę.
でも、そ んな俺にも春が来るかもしれない。
Takeo pogodził się z losem, lecz pewnego dnia ratuje molestowaną w pociągu dziewczynę, Rinko Yamato, i jego miłosne życie odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni. Przyznam szczerze, że za każdym razem, kiedy zabieram się za serię pokroju Ao Haru Ride, w pewnym momencie poddaję się i dropuję serię skupiającą się na typowym romansie. Wolę jednak okruchy z elementami, nie typowego przedstawiciela. Ale zaintrygował mnie główny bohater tej produkcji, właśnie dla niego obejrzę przynajmniej pierwszy odcinek. Jestem osobą tolerancyjną, dlatego ciekaw jestem, jak autorzy przedstawiają losy tego biednego protagonisty.
Akcja omawianej obecnie produkcji rozgrywać się będzie w świecie, w którym nieznany wirus przetrzepał populację ludzi, pozostawiając przy życiu tylko dzieci w wieku poniżej trzynastu lat. Teraz są one niewolnikami wampirów, które pojawiły się na Ziemi w tym samym czasie. Bohater opowieści, chłopak imieniem Juichiro Hyakuya, marzy o staniu się wystarczająco silnym, by zabić wszystkie wampiry. Matko, opis fabularny brzmi tak dziecinnie? No bo dajcie sobie już spokój z tymi gimnazjalistami, drodzy japońscy wirtuozi. Ja wiem, że po raz kolejny ich wiek nie będzie w ogóle proporcjonalny do poziomu ich inteligencji. Zapewne podobny przykład jak w Shigatsu czy Nagi no Asukara, jednak mimo to niesmak w moim odczuciu pozostaje. Dlatego dystans do tej produkcji jest wskazany. Przyciąga mnie jedynie oprawa, no i Sawano Hiroyuki, gość, który stoi za ostem do Kill la Kill, Aldnoah Zero i wielu innych dużych produkcji. Historia dzieje się w nieodległej przyszłości, w której wyglądające zupełnie jak ludzie roboty zaczęły rozprzestrzeniać się po świecie. S I Corps jest firmą produkującą Giftia, czyli nowy rodzaj androidów posiadający więcej emocji oraz innych ludzkich cech niż jakiekolwiek wcześniej znane. Jednakże ze względu na pewne problemy technologiczne, androidy posiadają swój okres użytkowy, który gdy dobiegnie końca, cóż, nie jest dobrze. Z tego powodu S I Corp tworzy zespół odpowiedzialny za sprowadzanie z powrotem Giftia, których czas dobiegł końca. Tsukasa Mizukagi jest nowym pracownikiem tego oto zespołu. Wraz z Giftia Islą tworzą drużynę odzyskującą inne androidy. Za pierwowzór odpowiada Naotaka Hayashi, czyli autor Robotics Notes, Steins Gate czy Chaos Head. Może być naprawdę dobrze, choć po P V zalatuje trochę komedią, liczę również na dobrą historię, chociaż tak dobrą jak Robotics Notes. Na poziom Steins Gate nie liczę, to jednak zbyt wysokie progi. Fabuła tego tytułu do dzisiaj owiana jest tajemnicą. Dostaliśmy wysyp zwariowanych zwiastunów z majtkami i cyckami w roli głównej, jednak próżno po nich szukać jakiegoś zalążka fabularnego. Mamy protagonistę i masę dokuczających mu kobietek. Mamy bardzo kolorową i żywą kreskę, przypominającą trochę dzieła studia Trigger. Mamy również mnóstwo pozytywnego humoru. Czym jednak będzie punchline dokładniej? Nie mam pojęcia, ale pozytywnie zakręconych komedii nigdy za wiele. Z ciekawości sprawdzę te dziwactwo w przyszłości.
Kolejną pozycją omawianą w zapowiedzi jest Shokugeki no Souma. Opowiada o Yukihira Souma, którego marzeniem jest zostać szefem kuchni oraz prześcignąć swojego ojca pod względem umiejętności kulinarnych. Od najmłodszych lat bohater pomagał w rodzinnej restauracji, dopóki ta nie została zamknięta, a ojciec nie postanowił sprawdzić swoich sił poza granicami kraju. Na tę wieść w Soumie budzi się duch walki, więc postanawia dostać się i ukończyć elitarną szkołę kulinarną w Japonii, Joichiro, którą kończy dziesięć procent studentów. Anime poruszających temat gastronomii było już kilka. Yakitate Japan o pieczeniu chleba, Yume Iro Patissier o pieczeniu ciast. Teraz spotykamy się z produkcją skupiającą się czysto na temacie sztuki kulinarnej. Czynnikiem zwiększającym moje oczekiwania co do tego tytułu jest fakt, iż manga Shokugeki no Soma wydawana jest Weekly Shonen Jump. Osobiście nie mogę się doczekać ujrzenia, jak zostaną ukazane w tym tytule wojny kulinarne. Coś czuję, że po każdym odcinku część widzów będzie próbowała samemu przyrządzić dania pokazane w anime. Seria na podstawie wydanej w dwa tysiące trzynastym roku gry rytmicznej na telefony z systemem iOS. Miejscem akcji jest Tokyo Midi City, gdzie osoba władająca muzyką może kontrolować wszystko i wszystkich. Rywalizacja o miano najlepszego jest więc bardzo zacięta. Bohaterką jest Sian, ubierająca się w odcieniach złotych, Lolita nosząca kocie uszy. Jej marzeniem jest, aby pewnego dnia zostać muzykiem i stworzyć własny zespół. Z pomocą przychodzi Maple Arisugawa, która dostrzega młodą marzycielkę i zaprasza ją do swojej muzycznej agencji. Poznaje tam Ciu Ciu, gustującą w purpurze dziewczynę noszącą królicze uszy, Retore, typowego geeka, która za swój przedmiot używa psich uszów, a jej kolorem jest żółty. Stawkę zamyka Moa, czyli dziewczyna, która jest kosmiczną owcą. Wszystkie razem zakładają zespół Plazmagika i ruszają na podróż na szczyt. Wszystko to brzmi niesamowicie abstrakcyjnie, jednak za nim odpowiadać będzie studio Bones. Czy coś z tego wyjdzie? Zapewne nie, ale warto zobaczyć, co z takim materiałem zrobią ludzie odpowiedzialni za graficzną kwestię Darker Than Black czy Full Metal Alchemist. Żartuję. <laughs>
数々の悪事を働いたお前は、今 日病床 として消えて。
Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Arashi Mikami jest przeciętnym siedemnastoletnim uczniem szkoły średniej, choć niekoniecznie przystosowanym do życia w społeczeństwie. Nic w tym bardziej mylnego, jest on członkiem tajnej organizacji ściśle zwanej Black Label.
地獄で感謝しなさい。
Grupę tę tworzą pod zwierzchnictwem prezesa szpitala garstka pielęgniarek, córka członka Jakuzy, gwiazda pop i wspomniany Arashi.
執刀医は 私である。応急処置終了。出血 性ショックは回避できそうね。
Black Label zajmuje się eksterminowaniem z ich miasta żądnych władzy przestępców i innych osób będących rakiem w społeczeństwie przed rozpowszechnieniem się ich niegodziwości.
Z opisów dostępnych w internecie możemy dowiedzieć się, że nie zawsze eliminowanie celów okaże się łatwe dla bohaterów i często spotykać będą się z konsekwencjami swoich działań. Anime to jest adaptacją mangi Shouji Sato, twórcy między innymi High School of the Dead, który oceniłem całkiem nieźle. Tytuł ten mają cechować przemoc, broń, motocykle i duże cycki. Osobiście jestem bardzo ciekaw, jak wyglądać będzie animacja. W dostępnych trailerach widzimy jedyne projekty postaci. Pozycja kierowana do osób lubujących dużo akcji, fanserwisu i prostej fabuły bez wytężania mózgu.
トリアージ X。ここは確か俺、あいつと階段から落ちて。なんだねえ、お俺あいつになってんじゃねえか。
Adaptacja mangi o tym samym tytule.
知らない。
Bohaterem jest tytułowy Yamada, typowy bohater o wielkim sercu, jednak posiadający szczyptę chuligana. Niskie stopnie i ogólna zamkniętość w sobie w żadnym stopniu nie pomagają mu znajdować nowych przyjaciół. Pewnego dnia jednak wszystko się odmienia. Znudzony bohater, przechadzając się szkolnym korytarzem, w wyniku nieszczęśliwego wypadku spada ze schodów, przy okazji taranując jedną z najlepszych uczennic szkoły Shirashi. Dwójka traci przytomność i zostaje przeniesiona do pokoju pielęgniarki. Z pozoru zwyczajny uraz okazuje się być nie do końca taki normalny. Yamada budzi się w ciele dopiero co poturbowanej dziewczyny, nie mogąc namierzyć swojego ciała. Z czasem zbliżają się do siebie i powoli odkrywają kolejne sekrety skrywane przez tą na pierwszy rzut oka normalną szkołę. W tej dziwnej konwencji poznajemy świat, który na pierwszy rzut oka wydaje się typową szkolną komedią ze szczyptą romansu. Jest to prawda, jednak pozycja przez twist fabularny z mocami tytułowych siedmiu wiedźm staje się wyjątkowa. Relacje między bohaterami są pogłębiane na zupełnie różnym poziomie niż w innych tego typu seriach, a każda postać jest bardzo sprawnie napisana. Tyle jeżeli chodzi o materiał źródłowy. Z anime niestety nie jest tak dobrze. Za pozycję odpowiada studio Liden Films, odpowiedzialne jedynie za Senyu, Terraformars i Aure. Kolejną wadą jest fakt, że produkcja będzie miała jedynie dwanaście odcinków, a sama manga ciągle wychodzi. Licznik chapterów pokazuje obecnie ilość stu czterdziestu dziewięciu.
俺は何を望んだんだ。
Po plakacie przedstawiającym wszystkie wiedźmy, gdzie w mandze ostatnie pojawiają się grubo po sześćdziesiątym chapterze, możemy spodziewać się szalenie skondensowanej i upłyconej historii. Świetny materiał źródłowy znacząco pogarsza przynajmniej z zapowiedzi adaptacja.
俺は知りたいんだ。自分がなぜこの能力を持ったのかを。
W sezonie wiosennym klasycznie pojawi się również masa kontynuacji. Czas przypomnieć wam, które tytuły powrócą do emisji. Najbardziej wyczekiwany jest chyba kolejny sezon anime Gintama. Parodia wszystkiego, co się rusza, powraca. Bardzo miłym zaskoczeniem jest również drugi sezon anime Yahari Ore Senshu Love Comedy wa Machigaiteru. Bardzo pozytywnie odebrałem pierwsze dwanaście odcinków. Myślę, że z tym tytułem nie powinno być żadnych problemów. Fani ecchi z wypiekami na twarzy czekają już na kontynuację swojej flagowej serii High School D X D. To będzie już trzeci sezon tego tytułu. Ja za to czekam na nową Sidonię, która dla mnie okazała się być jednym z czarnych koni dwa tysiące czternastego roku. No i oczywiście na kontynuację Fate Stay Night The Unlimited Blade Works. Fani sportu dostaną dwie kontynuacje, Baby Steps oraz Ace of Diamond. Wracając jeszcze do ecchi, w sezonie wiosennym pojawią się aż dwie kontynuacje anime Grisaia. I serio nie wiem, która jest to prequel, która to sequel. I jakoś mnie ten tytuł nie interesuje w ogóle. A i nie zapomnijmy jeszcze o Nisekoi dwa, to akurat bardzo chętnie przyjmę na swoim monitorku. Z klasyków powraca Lupin w trzeciej części oraz kolejny sezon Saint Seiya. I tyle! Matko, to najdłuższa zapowiedź w historii kanału. Tak szybko nie powstałaby, gdyby nie pomoc chłopaków z kanału Animelogia oraz kolegi Pinkiego. Dziękuję wam serdecznie za pomoc. No więc, które serie zapisujecie sobie już do planowanych? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!